Nie no.
Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku Przygód Truckera. Kontynuujemy naszą podróż z paliwkiem. Jest z nami Maciok, Wisterloch,
Cześć.
Siema.
jak zwykle zielony kiwikuler. <laughs>
<laughs>
Kiwi nas ożywi.
Tak, dobra.
Jestem ja.
Ty, Astro?
Ruszamy.
Astro, a pytanie, dzisiaj też jedziemy. O ty. Wister, gdzie? Gdzie? No jaki cymbał?
A dobra, jedziemy autostradą, no nie?
No patrz co za bot. Ty, Astro, pytanie. Dzisiaj też jedziemy RP?
No, w miarę, no.
Oprócz świateł <laughs> i prędkości.
Oprócz świateł, bo świateł już nie będzie.
Światła nas zamęczyły.
No niestety.
Co chwilę wstać.
Tak, bardzo was proszę o, jeżeli macie taką opcję, o dofinansowywanie, ponieważ chcę otworzyć forum Astro, stronę, tak jakby AstroFilmStudio, na której będzie się, nie wyprzedzaj Wister, na której będą się znajdowały wszystkie filmy, wszystkie recenzje filmów, zapowiedzi, wszystko z mojego chomika, co się pojawi, co jest.
Wister! Dekiel. Ta, fajnie wiedzieć.
Będzie tam po prostu wszystko. I jeżeli macie taką opcję, to prosiłbym was o dofinansowanie, chociażby najmniejsze. Link będzie podany na dole strony, w podpisie po prostu. I najniższy chyba SMS, nie pamiętam, ale jest chyba 2 złote. Nie wiem, czy jest niższy, czy nie.
2,46 chyba. Z watem.
Astro.
Co?
<clears throat> W dupko ci wjechałem. <clears throat>
Już ty. Łobuz.
No bo jedziesz jak popraniec.
No bo kurde, już raz tutaj wjeżdżałem w ten most. Z Maćka przyczepą.
A, pamiętam.
To się skończyło na tym, że tylko wjechałem. <laughs>
Tak, nie zawidzisz.
I to się skończyło na tym, że czekaliśmy 20 minut na PDIT.
Nie, to wtedy ja sam nagrywałem. Czerwone, stać. Jedno czerwone to możemy postać chwilę.
No Maciu, idiot.
Oddałem ci.
Lejcie się.
Idiot.
No 3 razy we mnie wjechał, dzisiaj to oddałem mu raz i już przeżywa.
Dobra, jedziemy. Raz za porządnie, ta?
Co?
<laughs> Raz za porządnie.
Tak. Dostał strzała z 90. A Maciok jak zwykle speed hack, no nie Astro?
No jak zawsze, bo ty lamus.
Mister, zaraz ci przywalę, jeszcze
Nie ma wyprzedzania. Jedziemy w jednym takim mini konwoju dla ubogich, no.
Jeden za drugim. Raz, raz, raz.
No nie mogę, mam licznik, bo ten. Wister światło byś zapalił.
Zero kultury.
Mam zapalować, tylko że oczywiście ty we mnie wjechałeś.
O, jesteśmy w Zakopanem, śnieg pada.
Ty, śnieg pada, lol.
No w Zakopanem jesteśmy.
No raz.
No w okolicach Zakopanego, ale ten śnieg strasznie laguje. Ale nie ukrywam, fajny efekt.
Tak, tylko że on spada w prostej linii.
Oj, tam ci się czepiasz.
No czepiam się.
To zrób tak, żeby nie padał w prostej linii.
Nie, po się spada.
Ej, tam jest jakaś stacja? Chyba jest, no nie?
Chyba jest.
No chyba.
Wister ogarnij trochę.
No co?
No patrz Astro, co on robi. No i tak, i hamuj mi przed tym, przed tirem.
Ciota i tyle. Ha.
No co, rozwaliłeś mi światła.
Wisterlo, bo cię wyproszę z nagrania.
No co ty mi musiałem czekać sekund.
Co?
Wyproszę cię z nagrania. Wyjdź i zamknij drzwi.
Nie.
Ty, ej, dziwne, a to od kiedy w Zakopanem jest morzu? Morze.
Dobra, lecimy.
Nie wiem, 24, 3,
Kings przyjechał.
Mieliśmy drobne problemy techniczne.
24, 7 jest na pewno, ale stacji chyba nie ma.
A gdzie skręciłeś?
Pojechałem w prawo na pierwszym.
Poczekaj, ja pojadę tutaj.
24/7. Czy 4, nie, 24, tak.
Jaki ty masz... A, nie, nie ma. No, faktycznie.
Wow!
Tam dalej też nie ma.
Maciuka wyrąbało?
Ta, czemu ja jadę pod prąd?
A czemu ja jadę na dachu?
<laughs> Haha.
A! Dlaczego mi wybuchnie?
<laughs>
Uuu. Maciukowi nie pykło.
Maciok ze... Chłe, chłe.
Dobra, chodźcie.
Nie no, bliżej mam do zielonków niż...
Zawrócimy i...
Wow, lecę, lecę, lecę!
Czekajcie chwilę, robimy cięcie. Dobra, kontynuujemy naszą podróż. Zostaliśmy chwilowo tylko ja z Wisterlochem, jedziemy na stację, aby się później spotkać z Maciokiem.
Ty, nie ma... Bo Maciok jest w obiektach. No Kamilek! No please.
A jak coś, to się utop.
Nie mogę, bo tutaj się nie mogę niżej zanurzyć.
Jak nie mogę, to przez nogie i znowu mogę. Nie, Wister?
Tak.
No.
Tu jest rów mariański.
Kurde, ty, wybaczcie, ale zapomniałem zatankować paliwo do cysterny, ale dobra. This is joke.
Chłe,
Zawsze musi być jakiś fail.
Tak.
Ale wczorajszy był najlepszy.
Największy to są na początku jak...
Uważaj, bo mnie.
Który? Ten pierwszy? Polecimy na skrzydłach wyobraźni?
No.
<laughs>
<laughs> Znowu się leje.
Albo ten mój SS.
Twojego SS-a nie wrzucałem.
Albo ten mój też w sumie.
Co?
Twojego SS nie wrzuciłem.
A mojego wrzuciłeś?
Ta.
<laughs>
Wister, twojego ze względu na treść. <laughs>
<laughs>
Treść filmu. Dziękuję.
Zobaczcie, muszę mieć, kurde, kamerę skierowaną.
Patrz, i nie spam już.
Tak. Ponieważ śnieg bardzo laguje i nie da się inaczej.
Na którą stację ja mam przyjechać, przepraszam?
No ta, co jest na autostradzie.
Aha, dobra, już wiem. Jak się do LS jedzie, no nie?
Tak.
Ale powiedzieć wam, jaki mam problem?
Jaki?
Muszę wziąć naczepę od zielonków.
Oj, tam to wiesz. Grunt byle szybko. Już nie będę na ciebie całą wieczność czekał. Nie jesteś moim wybrańcem. Wolę dziewczyny.
Ja też.
Ty, chodź wstąpimy do Intertrans. Tylko po to, żeby mieć zielony kolor. <laughs>
A nie łatwiej pogadać, żeby się zamienili Intertrans z Eurotrans kolorami?
Ty wiesz, że w sumie to nie jest głupi pomysł. Jak chcesz, to myślisz. Ale to ci się rzadko zdarza.
Cały czas myślę. Cały czas myślę.
A to tam jest stacja jakaś mała.
Ja.
Tam na dole.
My bierzemy dwójkę, a wy ósemkę.
Co dwójkę, ósemkę?
No kolor. Pamiętasz, Astro, jeszcze koment tego?
No tak, dwójka to jest ten fajny taki zieloniutki taki. Zarąbisty.
No ten, co oni mają.
O, no.
A szesnastka to jest ten czerwony, co my mamy.
No.
A czerwony u nas zawsze miał head administrator i administrator, pamiętasz?
No i tak będzie, bo za jakiś czas forum
I tu skręcamy?
Chwila.
wystartuje. Dobra, zjeżdżamy tutaj, kurde, nie pomyśleli, nie zrobili zjazdu. Dobra, my poczekamy na Macioka i zatankujemy stację. Zaczynamy po przerwie. Maciek rozwalił zestaw, my zatankowaliśmy je, ruszyliśmy mu na pomoc, ale on już się tam trochę wyratował. Jedziemy, jedziemy, obskoczymy jeszcze tylko jedną stację w LS i to będzie na tyle dzisiejszego odcinka.
Nie, ale fajnie skacze. O kurde, nie mówcie, że wpadnę do wody. No, ja myślę.
A ciota.
Mam piloto, mam Wisterlocho. <laughs> Pamiętasz jeszcze ten odcinek?
No ja. Tak.
Dobra, krótkie cięcie.
Ale co powiedziała? O, Wistero... A nie. Co powiedziała?
Nie pamiętam, jak to było. To zamknij zimno, bo mi okno.
No to...
Dokładnie.
Lecimy, lecimy. Ja mam katar. <clears throat> Maciek ciota zdrowy.
Ta, zdrowy, tyś mnie dzisiaj w szkole nie widział.
No jak nie? <laughs>
Ale później,
Widziałem cię, co kłamiesz?
nie na przerwie przed jeszcze zaczęciem się lekcji.
A kiedy mieliście matematykę?
Co? Z drugą. Ale godzinę wychowawczą szóstą.
Wister, nie wyprzedzaj! Zwolnij! Wait for me!
Zahamuję go trochę.
<laughs> Debil.
Zaraz ci zrespię go.
<laughs> Nie trafisz.
No tak, dzięki, wiesz?
O!
No i mi światełko popsułeś.
Przecież nawet cię nie dotkłem.
Osama i tak cię zabije.
Nie. <laughs> Osama Bin Laden.
On nie żyje. <laughs>
Nie wcale. Ja go widziałem u mnie w mieście.
No ja też. Już piłem z nim piwo pod zorzą, no.
No. Właśnie, Astro. Ty, a może tu jest stacja?
Nie ma.
No, oni se pojechali. Ty, ja bym chciał mieszkać na... Jest stacja chyba. Nie.
Nie ma. Jak ja mówię, że gdzieś nie ma stacji, to nie ma.
A tam nie było zamówienia.
Nawet jakby była, to jej nie ma. <laughs> Na mojej liście nawigacyjnej nie ma. Ty, Weles, ile my mamy CPN-ów?
Nie wiem, chyba z 6.
Nie wiem, trochę.
Nie, co ty?
Więcej.
Jeden niedaleko Alhambry.
<laughs> Barykada.
No i to by było na tyle. <laughs>
Aha, kurde.
Maciek ogarnij, kurde.
No ja skręciłem, to on mi wjechał w auto.
Downa. Co za ciota to szok. No nie? Wister?
No.
Och.
Macie tutaj Lama 2012.
No i dobrze. Chyba ci się naczepa troszeczkę zrespiła.
No. A miałem taką...
Won mnie stąd, gudłaju.
No gdzie tu?
O, masz naczepę. <laughs> No tak jak myślałem, tutaj mamy stację, tak więc to jest nasza ostatnia przystanka nasza.
Wujek, no na pewno.
Ukradłem mu naczepę.
No strzeniec najlepiej.
Ukradłem mu naczepę.
Ty Rumunie.
<laughs> No to co, kolega powinien pożyczyć.
Dobra, kiedy robimy imprezę z okazji naszej?
Dobra. Proszę Państwa, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania, podziwiania filmów, nie wiem, do wysyłania, jeżeli macie taką opcję pieniędzy na forum, będę wam bardzo strasznie dźwięczny.
Dźwięczny?
Dźwięczny, tak. <laughs>
<laughs>
Ponieważ i to będzie dla was, bo będziecie mieli teoretycznie informacje na bieżąco. No a ja też będę miał jakąś tam wygodę dotyczącą filmów. Tak więc już żegna się z wami Astro, Maciok,
Na razie.
Wisterloch.
Mam Mister Locho, mam laptop, nara.
Tak, na